Chciałabym pokazać, jak w przypadku telefonu H T C One można włączyć funkcję pilota telewizyjnego. Wybieramy menu. Najpierw musimy odblokować telefon. Menu. Mamy opcję telewizor. Widzimy od razu też wykaz programów. Wraz z, możemy wybrać, o której godzinie dany program będzie wyświetlony. Jest cała lista. Wracamy. I funkcja pilota, która mieści się u góry. Podstawowe funkcje. Zmiana kanałów, głośność, wyciszenie. Dalej możemy wybrać numerycznie programy. Można sparować z wybranym telewizorem. Telefon zapamięta, z jakim telewizorem jest sparowany telefon i można używać go właśnie jako pilota. Dziękuję bardzo.